No to jedziemy do Denver, Colorado. Iha!
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!
Witam ponownie, coś mi przerwało, nie wiem, chyba się kończy pamięć w telefonie. Więc tak jak mówiłem, jestem na paru tysiącach feet w górze. Zjeżdżam po lodzie. Temperatura dziewiętnaście Fahrenheita, czyli na, na dobrym minusie. No i pięknie, zobaczcie, zero chmurek praktycznie. Słońce i to jest y, miejscowość sto mil od Colorado w kierunku Las Vegas. Już tu, jak widzicie, coraz mniej jest jak... No niestety przerwało mi, przerwało, ponieważ e, nie miałem pamięci, musiałem wykasować z dwadzieścia filmów. Zobaczcie, tam góry są, nie? Tu oczywiście dobrze ich nie widać. A tu mamy Walmart. A za Walmartem góry. Widzicie? Normalny sklep. Supermarket. Idę tam dokupić parę rzeczy, które są potrzebne do jazdy. Jak będzie coś ciekawego, to jeszcze nagram na paru tysiącach feet wysokości. To tyle. Słowa. Witam ponownie, a tak się wraca w Colorado w stronę Nowego Jorku. Jestem, tak jak mówię, sto mil od Denver. Generalnie wszędzie są turystyczne ośrodki. Ludzie zjeżdżają na nartach, na snow, snowboardach. Trzeba uważać, żeby nie wywalić tutaj na ulicy, na autostradzie w łosia. Raz tu biegł łoś i wbiegł w osiedle. Dwa tygodnie później widziałem już jego uderzonego, niestety, blisko, blisko Denver, miasta Denver. No, wszystko góry, góry. Wjeżdża się bardzo wysoko, bardzo wysoko. Zimno jest nadal, chociaż minus może jeden, dwa stopnie jest, ale śnieg, jak widzicie, leży wszędzie. Wszędzie jest, jest śniegu i wyciągi wszystkie chodzą na, na pełnej kurtyzanie, jak to się mówi, tak?
Dalej oczywiście jakby człowiek jechał, to już są, jest pustynia. Utah, Vegas, no i Kalifornia. San Francisco, ewentualnie Los Angeles. Ale to ma być później. Ma mieć taki tryb, bo tam widzicie, wyciągi chyba są, bo tyle śniegu. Jakiś ślad jest, nie wiem, czy widać. Widzicie? Coś tam widać, nie? Jadę dalej, żeby sobie pocykać zdjęcia w moim stroju wikinga, Słowianina słowiańskiego, bo i tam będzie więcej drzew, bo tu jak widzicie, to tych drzew nie za wiele. A tam dalej, bliżej Denver są takie, wiecie, choinki o tego typu jak tu. Ośnieżone, tak jak w filmie Wiking tym rosyjskim. No tyle, jak coś będzie ciekawego, to jeszcze się połączę. Sława. I tyle. Czas wracać do Nowego Jorku przez Chicago. Może pokażę wam sklep w Chicago ciekawy. Sława.
Polacy to naród wiecznie niewyspany, pędzący bez śniadania do pracy z rana, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Zabiegani, zamęczeni od brudu po szyję, biegają się po fabryce jak koty po ulicy w żelaznej dżungli. Zepsute maszyny, przełożony w patrochu liczy spóźnione godziny, więc więcej kieszeni, no i lepsze maszyny. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, ha! Ha, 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 ha! A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty pracuj, pracuj już tylko o rodzinie, bo chleba brakuje, no i trochę słoniny. Do domu wróciłeś, oczywiście się nie myłeś, zjadłeś to, co miałeś, no i zaraz wracałeś ilu nas tak żyje w bezsensownym świecie, pracujących dla czyichś wielkich korzyści, ale ty nie narzekaj o chleb, bo tam sobie, a ci co chleb dają, za Boga obciążają. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha. A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę. Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala! Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!